Tysiące słów związanych z czerwonymi ustami. A ty?
Z czymś czerwonym. No, moi drodzy, naprawdę, no nie dajcie nam tu się pospać. Koleżanka Magda położyła się już, rozwaliła na pufie.
No bo dlaczego tak się dzieje?
Ja powoli też już zaczynam się rozkładać. Nie wiem, jak to się skończy, jeśli za chwilę telefon nie będzie dzwonił i dzwonił. To raz za razem.
Tak jest. No więc gdzie jesteś, graczu?
Raz za razem.
Podaj nam swoje słowo, swoje słowo, czerwone słowo. A my ci zapłacimy od razu stóweczkę gwarantowaną. Prawda, Aniu?
Nie, ja już zasypiam, Magdusiu.
Też już zasypiasz.
Ja już zasypiam i niestety, jeśli zaraz ktoś nie odnajdzie wolnej linii, to to się źle skończy.
Bardzo źle, bardzo źle. O, jest, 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 jest.
No, halo?
No nie, kochani, jak wy do nas dzwonicie i się rozłączacie, to nie jest dobry pomysł.
To nie jest dobra odpowiedź. Nie można się rozłączać.
Nie, bo po prostu my musimy usłyszeć słowo i wtedy możemy zapłacić.
Nie, no moi drodzy. Słowo. To nie jest trudna zagadka, nie jest też prosta, jak widać, bo wcale nie tak wiele osób, widzę, że w ogóle parę osób się rozłącza.
Tak jest.
To jest w ogóle dla mnie wielka zagadka.
Tak, boicie się nas?